Adidas Pro Evo dwa, najlżejszy, najbardziej wymagający, najbardziej zaawansowany technologicznie, bo ma najnowszą piankę LIGHTSTRIKE Pro Evo. Jest ona bardzo lekka, bardzo responsywna, a w swoim dotyku przypomina troszeczkę zamsz. Jest to też jeden, jedyny but, który tak naprawdę w swojej konstrukcji ma trzy milimetrowy drop, spadek pięta palce. Jest to bardzo mało, ale tak naprawdę po założeniu tego buta dalej mamy dynamit w nodze. Jeżeli chodzi o podeszwę zewnętrzną, mamy w niej ukryte Energy Rods. Tutaj jest akurat wersja druga, są to pręty z włókna węglowego, czyli tak zwanego karbonu. Smaczkiem technologicznym, jeżeli chodzi o Pro Evo dwa, jest guma na podeszwie zewnętrznej. Ona przypomina troszeczkę gumę w oponach Formuły jeden. Jest śliska, ale bardzo, bardzo przyczepna. Jeżeli chodzi o taki kunszt wykończenia tego buta, to jest nowa cholewka. Jest to materiał syntetyczny, bardzo przewiewny, prześwitujący i zarazem bardzo miękki. Teoria teorią, a praktyka swoje. Zabieramy go na test. Pierwsze przebieżki mam już za sobą i pierwsze, co to się rzuca w oczy, w odczucia bardziej, to to, że but jest bardzo, bardzo sztywny. Chodzi się troszeczkę jak na koturnie, więc nie polecam chodzenia, ale jego sztywność da się w pełni kontrolować podczas biegu. Jest naprawdę bardzo dynamiczny, lekki i przewiewny. Z racji swojej konstrukcji i swojej sztywności jest to but bardzo wymagający i wymaga naprawdę szybkiego przebierania nogami.